Jestem świnka Peppa. To mój młodszy brat Jacek. To świnka mama, a to świnka tata.
Serdecznie w nowym odcinku. <laughs> I cicho bądź! I dzisiaj gramy w Świnkę Peppę. <laughs> Tak, no dobra. E, um, wybierz ikonę, która najbardziej mi się podoba. Najbardziej mi się podoba ta oto żabcia. Dobra, cicho. Dobra, już. To chcę. Tu, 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 tu. <laughs> Eee, co? Pania kurka. Super. <gasps> Mogę naklejkę wygrać. A co ja mam? <laughs> Co to jest? Miejsce kałuże. Graj. O co chodzi? Ech. Jak to? O nie, nachlapało się. <laughs> Co jest? O nie! A nie, bo ja wygrywam. Teraz chcę na czas. Wygram to, zobaczysz. No. Szybko, szybko, bo ona wygrywa. Nie możesz tak robić. Idź tu. Idź tu. Nie śmiej się bezpodstawnie. Idź się, chlapaj. Chlapaj się, chlapaj się. Musisz wygrać to, pamiętaj, kochana. Musisz wygrać. Wygramy to. Dobra, lecimy tu. Nie! Nie nachlapało się nic, cicho. Tam. Wygrał to, wygrał to! Wygrałam to. Ha. <laughs> Wygrałam! O, dobra, to pierwsze. Pierwsze to chcę. Dobra, tam cicho. Tak. Dobra. Nie.
Chcę na czas. Kurde! Co ty robisz? A. Myślałam, że tą dużą. Czemu ona <laughs> To będzie tak totalnie family friendly content. Dobra, tu idziesz sobie, idziesz, hop, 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 hop. Ej, to jest na zasadzie mie mie miałeś stresujący dzień w szkole, zagraj se w Pepe. O, dziękuję! Wygrałam naklejkę. Bardzo mi przydatna jest. Proszę. <gasps> Labirynt! Dobrze. Dobrze. Chcę być trudny. Dobra. No co? O, dobra. Dobra, a więc na ten odcinek to tyle. Mam nadzieję, że się wam spodobał tak coś nowego i to jeszcze na telefonie. <laughs> Więc beka. Cicho! Bo się wypowiadam. I tak, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zapraszam do subskrypcji. I w tym miesiącu będzie się pojawiać dużo, dużo więcej filmików niż w styczniu. Bo w styczniu taką trochę przerwę sobie zrobiłam, za co przepraszam. Ale no, nadrabiam wszystko, także no, będzie dobrze. I do usłyszenia w kolejnym odcinku, więc bye!